Siemanko, widzowie, <clears throat> w dzisiejszym odcineczku dawno nie było żadnych shortsów ani odcinków. Odcinków w ogóle nie było, ale w jednym shorcie nie wiem, ale wiem, że zapowiadałem chyba pokazanie przyczepy samoróbki dla kogoś, kto by chciał zrobić sobie taką. Także bez zbędnego gadania zaczynamy. Słuchajcie, to jest przyczepa, która, można powiedzieć, jest lepiona. Oczywiście nie patrzcie tutaj na środek, bo tutaj jest obornik jeszcze. Ale historia tej przyczepy zaczęła się od tego, że nie była ona jednoosiowa, jakby to powiedzieć, na podwoziu tandem, czyli taka, która w prostym języku mówiąc dostosowuje się do terenu. O tak, tu nie ma jednego koła, bo jest w naprawie, bo przebiło się i jest błatane właśnie. Ale cała historia tej przyczepy zaczęła się na tym, że kupiłem, była ona na początku dwuosiowa. Kupiłem ją za tam około chyba dwie stówki. To było w 2020 albo nie, w 2020 albo 2021 roku. Kupiłem ją i ona no nie wyglądała tak jak teraz. Była skrzynię całą miała obudowaną z plastiku. To na internetach możecie sobie znaleźć takie, one mają nazywane przyczepki ogrodowe, takie ciągane. No, później nastąpiła awaria, między innymi samochód mi walnął w burtę, przez co ta skrzynia plastikowa pękła. Ona wtedy też miała kiper ręczny. Miała taką tutaj blokadkę, tak się pociągało i można do góry ją podnieść. Ja ją może bym tu nawet gdzieś miał, ale to później wam pokażę najwyżej, jakbym ją znalazł. No i stała tak przyczepa rozdupcona przez parę tygodni. W końcu tą skrzynię zdjąłem i później powstało coś na tego, że blat był cały z tego, no, z drzewa, płyty OSB chyba, tak, płyty OSB, obitą blachą. No i były dospawane takie rygle nawet ja te rygle oryginalne mam, coś na kształt wozu, prawda? Tutaj jest taki mały złomowiec, o. Widzicie ten rygiel? To jest oryginalny od tej przyczepy kiedyś. To było od wozu tutaj. Ona była zrobiona to jak czyli wóz, czyli miała cztery takie rygle po bokach.
No działało to fajnie, dopóki nie pojeździłem sobie po lesie i parę razy mi się wywróciła, to te rygle się połamały. Więc wtedy stwierdziłem, że te rygle całe wyrzucę. No i wyrzuciłem, stała tak na razie z samym, jakby to powiedzieć, podłogą. Podłoga później została zdemontowana. I po niej nastąpiło coś takiego jak tutaj. Jak taka skrzynia połączona od razu z podłogą. Podłogę robił mój tata, burty ja robiłem sam. Jak widać, że płyta OSB to nie jest dobra, bo zobaczcie, jak ona już tak, jakby to powiedzieć, wybrzuszała. No ta przyczepa, te burty nie, ładnie wyglądały, ale nie było tak skuteczne, bo to wszystko gniło, wyginało się, często mi się te haczyki urywały. No ale jakoś się z tym żyło. Więc później ona praktycznie stała już tylko, nie jeździła, bo była już tak zniszczona, że ona stała w krzakach. No nie jeździła z miesiąc, może stała, nie jeździła. No i co dalej? No dalej po tych kilku... Aha, jeszcze właśnie tutaj jest, to jest jej, był przedni, jakby to powiedzieć, przedni układ jezdny, tak? Tutaj się miało rączkę, a tam były koła. No nie jest to za dobre, bo patrząc jakiego to jest materiału zrobione cienkiego, no to to nie jest zbyt dobre. Ale po tych kilku tygodniach, miesiącu stania zabrałem ją. I co, najpierw zamontowałem skrzynię i wzdłuż dospawałem takie, bo ona była jeszcze wtedy na dwóch ośkach, nie? Dospawałem taką, może tu będziecie nawet widzieć. Oto. To. Tutaj jest jeszcze ten czerwony element, to jest właśnie od tamtego pozostałości, bo ja to musiałem uciąć. Ale to dospawałem wraz z kilkoma takimi wzmocnieniami. To już jeździło wtedy. W jeden dzień, w parę minut już jeździło. No później co? Zaczęło się od tego, że dorobiłem tutaj pod blachą takie parę wzmocnień, prawda? Później poszła na to blacha. Później zrobiłem burty metalowe, takie ładne, dosyć no już niestety odchodzą gdzieniegdzie, bo to już jest stare, to już od lipca to robiłem tamtego roku. Zaczepy takie solidne i to jeździło, to jeździło. Dopóki nie zaczęło mi się wyginać właśnie tamto. To czerwone, co wam przed chwilą pokazywałem.
No zaczęło się wyginać, więc najpierw zdjąłem to. No i dorobiłem tak jak teraz tu jest, tak, z stópką, tak ulepione, już nawet nie pomalowane. No i to jeździło, tylko że ona wtedy jeszcze z tyłu miała jedno koło, nie? I to dosłownie z tyłu, bo gdzieś tutaj. Przez to większy nacisk się na zaczep przekładał. No ale no tak, załadowałem ją całą piaskiem. Dawała radę, nic się tam nie powyginało. Problem był jeden, że opony mocno dostawały, więc wyrzuciłem ten piasek i musiałem coś wykombinować. I wykombinowałem właśnie coś takiego na podwoziu tandem, czyli to się tak fajnie buja. Jest to zrobione po prostu o tak. Parę tysięcy podkładek, zabezpieczenie, profil i tutaj jest na gwint, pręt gwintowany. No fajnie to jeździło. Warto wspomnieć, że ona jeździła jeszcze jako dwuosiówka, jeździła na dożynkach Kobyla Góra. Jeśli ktoś nie wie, to zobaczcie sobie, wyszukajcie. Burty ma zdejmowane. Tutaj się wysuwa to. No i ma zdejmowany. Jedyny minus na razie i awarie, jakie były, to jeszcze tutaj tu pokażę, takie odblaski fajne ma. Jedyny minus, jakie awarie były, minus jej taki, że nie możemy otworzyć tylnej burty bez odpięcia prawej burty, ponieważ burty są takie średnio spasowane i się nie da tylnej burty otworzyć, ale to się da zrobić. To po prostu miejscami trzeba zamienić. Awaria jaka w niej była, to, że tutaj widzicie teraz ten dospawany, tak nasmarkany. Ona ma też zaczep, ale mi się nie podoba zbytnio i chyba go utnę. Ale to, oto, to normalnie było cienkie tak, jak ta blacha, nie? No i niedawno w sumie to mi się całe powyginało i to była taka pierwsza z poważniejszych awarii. Musiałem to naprostować. Naprostowałem i dospawałem taki solidny, gruby płaskownik. Nawet zaraz, zaraz wam pokażę. Solidny, gruby płaskownik i to się już nie wyginało. Cały gruby remont od tej drewnianej, plastikowej skrzyni Tutaj jeszcze na szybkości Wam pokażę pług do śniegu z gumą od pasa transmisyjnego. Także jakby ktoś też chciał, to może sobie zobaczyć prawo, lewo na takim drążku. Tu się po prostu ten drążek wypina, wkłada się w tą dziurę i już się ma na prawo, nie? Odnośnie do tego, ile mi zajęło, no to zajęło mi gdzieś no całe wakacje praktycznie. Płaskownik, o proszę bardzo. Taki gruby płaskownik. To jest solidny, solidny płaskownik. I teraz to mam nadzieję, że będzie trzymać. No ale jak mówię, jak nie chcecie siedzieć przed telefonem, przed telewizorem, przed komputerem, laptopem, tabletem, wszystkim. A jak ktoś lubi takie rzeczy sobie kombinować, to czemu nie? Jest czas. Tylko trochę pieniędzy trzeba wydać. Ja na nią bodajże tam mało profili kupywałem, bo kupywałem tylko profile na burty. I warto wspomnieć, że ona jest poszerzona, jakieś 3 cm, albo nie, 6 cm. No i jakieś 300 zł mnie wyniósł cały remont. Jest teraz ciemno, bo jesteśmy w piwnicy, żeby wam mógł pokazać spawarkę, którą spawałem. Proszę bardzo, jest to taka oto spawarka, którą uspawałem. Oczywiście to jest spawarka na 140 A. Transformatorowa, czyli no bardzo męcząca. Znaczy męcząca, no ciężko. I jedyny minus, jaki ona miała, to, że nie miała wentylatora i po prostu bardzo szybko się przegrzewała, no. Ona jest już ostatecznie na emeryturze, bo mam kupioną nową, inwentorową, którą też wam zaraz pokażę. No, sentyment to nie jest. 2,5 elektroda bardzo fajnie szła, ale no niestety trochę była uciążliwa. No ale przyczepę uspawała. I to bez żadnej awarii. Bez żadnej awarii. No może to nie było jakoś szybko, bo były, wiecie, jak to spawałem, wstawałem 6:30 jakoś tak. Spawałem gdzieś tak, to aż jest do... Jak się zrobi już plus 30, a nawet 35, bo było takie coś, to ja już wymiękałem, bo byłem ubrany w rękawice spawalnicze i taką dosyć bluzę spawalniczą, jakby to nazwać, żeby mnie po prostu iskry nie parzyły. No i kurde, już jak tak od 10, 11 to już było tak plus 30, to już po prostu spawarka miała dość i ja. I wtedy ewentualnie to sobie tam grzebałem jakieś drobnostki.
No i wieczorem też było spawane. A słuchajcie, teraz tutaj właśnie jest ta dętka lepiona. To widać, że po mojemu. Tu jest parę prototypów. Między innymi wiertarka Celma. Bardzo gruba, tylko niesprawna. Gruba, solidna. A tutaj jest statyw na gumówkę, tylko że muszę go jeszcze poprawić, bo tarcza miała wchodzić tutaj w tą dziurę, a nie wchodzi. To też może kiedyś pokażę. A tutaj jest spawarka przykryta, żeby wiecie, nie zakurzyło się. Spawarka inwertorowa Dedra na 160 amper, bardzo fajna, z wentylatorem. Naprawdę tu mamy takie gałkę do kręcenia. 160 amper naprawdę goli fajnie, czwórkę, elektrodę śmiało ciągnie, niczego się nie boi. Tu macie Dedra, ładna, niebieska. Mój ulubiony kolor w ogóle. Tutaj oczywiście jeszcze wam pokażę osprzęt, jaki jest, jaki dostałem do niej. Jest to maska, wiadomo, i no i to wiadomo, taki młoteczek, szczotko-młotek, o. I tutaj też wiertarka Celma, z którą też budowałem tą przyczepę. A tutaj rozdarta opona od tej przyczepy właśnie. Czekajcie, to nie tu? O, to tu. Damy tak pod światło. Może nie widać, ale no tu jest już pęknięta, tu już jest taka rozdarta i wypadałoby ją wymienić. A warto wspomnieć, że z tej przyczepy oryginalne zostało felgi, 4 felgi. I to praktycznie tyle, nie? Więc można powiedzieć, że to jest przyczepa rzeczywiście samoróbka. To jeszcze się nowego u mnie zmieniło. Słuchajcie, traktorek to pewnie znacie. Ale widzicie, co się zamontowałem. Co zamontowałem? Zamontowałem kogut. To jest kogut mały, bo no gdzieś na kształt mojej ręki on ma 7 cm średnicy. Kosztował 18 zł, to jest kogut do bram. Jak na razie spisuje się bardzo fajnie. To jest taki ten przełącznik dźwigniowy. Cyk. Cyk. No już nie ma. No także tak się żyje. Tak mówię, jakby ktoś nie miał zajęcia, a chciałby coś w życiu się wykazać, to jak najbardziej. Tylko trzeba mieć spawarkę i wprawę. Bo ja spawam prawie rok. Nauczyłem się spawać jakoś w maju.
To warto jeszcze wspomnieć, że zacząłem spawać w maju. Później zbytnio tak nie spawałem, więc zacząłem dopiero spawać tak bardziej w lipcu. Na początku lipca. Wtedy się cała historia przyczepy zaczęła. No ale według mnie wygląda fenomenalnie. Nie jest na sprzedaż, nie pytajcie się, bo ona jest dla mnie za bardzo sentymentalna. No i co, no, na dzisiaj będziemy już kończyć. Jeśli mielibyście jakieś pomysły na filmy, to piszcie śmiało. Nie ugryzę was. Także tym akcentem żegnam was. Na razie, cześć. Do następnego. Na razie, cześć, papa.